Cześć, witajcie. Dziś taki dodatkowy filmik, ale według mnie konieczny. Niestety miły nie będzie. Chodzi o panią Dorotę i moją prośbę na filmie o zamawianie koszulek u niej. Kto nie wie, o co chodzi, no to można cofnąć się do odcinka numer 160, jak dobrze pamiętam. No, niestety sprawa trafiła na policję. Pani Dorota zgłosiła, a właściwie to jej syn zgłosił, ponieważ po filmie zaczęła otrzymywać maile z oszczerstwami, że chce wyłudzić pieniądze, z groźbami, nawet groźbami, tak. Słuchajcie, ja rozumiem, że ktoś może wierzyć w sytuację pani Doroty, bardzo trudną zresztą, może nie wierzyć, ale wiecie, posuwając się do takiego czegoś, że grożąc, nie mając na to żadnych dowodów, no to już jest po prostu dno. Wiecie, nie wierzycie, myślicie, że to oszustwo, okej, omijajcie temat szerokim łukiem, ale póki nie macie żadnych dowodów, że to jest oszustwo, no to po prostu to tak nie powinno w ogóle wyglądać. Dołożyliście po prostu moc cierpienia osobie, która i tak ma cierpienie wszyte do końca życia, że tak powiem. No. I w sumie, no co, myślicie, że zgłosiłaby sprawę na policję, jeśli miałaby coś za uszami? No raczej nie sądzę. Poza tym w sumie część z Was wie, że kilka miesięcy temu Albert z Lasu, taki kanał, bardzo znany, zresztą na pewno wiecie, o kogo chodzi, organizował zbiórkę internetową dla pani Doroty. I co? Na zakup maszyny do szycia, żeby mogła zarobić sobie parę groszy na szyciu, bo niestety stan jej zdrowia nie pozwala na podjęcie pracy na etacie. Poza tym ten okres, kiedy właśnie trwała dla niej zbiórka, był bardzo trudnym okresem, jeszcze dodatkowo finansowo. Już nawet nie mówię o innych tam sprawach, ale finansowo. 20 tysięcy ponad uzbierało się ze zbiórki. Też było pytanie, co zrobiła z tymi pieniędzmi. No otóż kupiła maszynę do szycia, na której wiecie, bardzo lubi szyć, bardzo ładnie wyszywa i jak to powiedzieć, no stanowiło to dla niej jakieś tam źródło dodatkowego, jedynego właściwie dochodu przez ten czas. Niedużego zresztą, no bo jest bardzo chora i niewiele może zrobić tak naprawdę. No co, węgiel na zimę, jakieś wyprostowanie, wiecie, trudnej sytuacji, a resztę, mimo swojej trudnej sytuacji, to pomogła jeszcze potrzebującym dzieciom, które dotknęła ogromna tragedia. Szczegółów nie mogę opowiadać. No i co? I gdyby było coś nie tak, to pan Albert nie mógłby wypłacić pieniędzy ze zbiórki. Pani Dorota musiała być szczegółowo sprawdzona pod względem, wiecie, cała dokumentacja medyczna i tak dalej.
Więc jakby coś było nie tak, byłoby już wtedy coś nie tak, a nie teraz. Także wiecie, przy takich zarobkach rzędu 30 czy 40 zł za koszulkę, no to już jest w ogóle śmieszne, tak? A tam była kwota 20 tysięcy i jakoś nie było żadnych zarzutów, żeby pani Dorota te pieniądze otrzymała, bo była doszczętnie sprawdzona, tak jak powiedziałam, i nie wykryto żadnych problemów, dlatego pieniądze otrzymała. Gdyby wykryto jakieś problemy, po prostu pieniędzy by nie dostała. I tyle. Co jeszcze? No i też ja nie prosiłam o pieniądze dla pani Doroty, żeby jej wysyłać pieniądze, tylko o zamawianie rzeczy u niej, żeby mogła sama sobie zarobić, tak? Tak jak, nie wiem, kupujecie w internecie rzeczy od jakiegoś tam sprzedawcy, już nawet nie firmy, tylko od jakiejś prywatnej osoby, bo nieraz tak się zdarza, no to nie wiem, pytacie tą osobę, na co przeznaczy zarobione pieniądze, czy ona je wyda na jedzenie, czy ona je wyda na swoje przyjemności, czy na cokolwiek innego, no raczej chyba nie. Także tutaj też nie rozumiem w ogóle całego zamieszania, bo jaki tu jest wyzysk? Nie dość, że to są kwoty bardzo małe, bo mówię, tam, nie wiem, 30, 40, może 50 zł za koszulkę, nawet szczerze mówiąc nie wiem. To po pierwsze, a po drugie zarobione. Pani Dorota nie prosi o pieniądze za darmo, nie prosiła, bo teraz to już w ogóle cała akcja zostaje odwołana w ogóle. No, zaraz zresztą do tego dojdziemy. Także chodziło o możliwość po prostu większego zarobienia sobie na swoją wymarzoną rzecz, która po prostu dałaby jej możliwość przetrwania lepiej tego lata, które jest dla niej najgorszym okresem w roku, ze względu właśnie na swoją chorobę, o której nie chcę mówić. Także nie wiem, no, na Allegro kupujecie, to też pytacie, na co pieniądze pójdą? No nie sądzę. Także tutaj też, jak ja zarobię jakieś pieniądze, czy ktokolwiek inny zarobi, to też się nikt tym nie interesuje, na co są wydawane pieniądze. Każdy ma swoje potrzeby i tyle. No, także tutaj tak jeszcze raz podkreślam, nie chodziło o przesyłanie pani Dorocie pieniędzy za nic, tylko o możliwość zarobienia sobie przez nią. Zarobienia. Dobra, coś tam, Krecik, co ty robisz? No i tak jeszcze w sumie pani Dorota też ode mnie pieniędzy żadnych nie przyjmuje za te rzeczy, które nam wysyła. No i w pewnym momencie było mi bardzo głupio. Jest mi to teraz bardzo głupio, że te prezenty do nas wysyła. Ale po tym, jak mi powiedziała, dlaczego to robi, jaki jest w tym cel, to po prostu serce mi się złamało na pół. I wiem, że dla niej to jest teraz po prostu przyjemność, jak będzie mogła podarować mi czy komuś tam innemu jakąś rzecz. O, dobra.
No i tak jak mówiłam, cała akcja zostaje odwołana. Ja teraz czekam na telefon z policji, bo będą do mnie dzwonić, z tego co wiem. Pani Dorota jest zdruzgotana. Osoba, która groziła pani Dorocie, jest poszukiwana. No a teraz, tak jak już w sumie mówiłam na live'ie, takie namierzenie takiej osoby jest o wiele łatwiejsze niż to było kiedyś. Pani Dorota dostała 3 maile z pogróżkami, z oszczerstwami. Policja ustaliła, że to już ustaliła, że to prawdopodobnie jest ta sama osoba, tylko po prostu pisała z jakichś tam różnych kont maili, jakichś tam fikcyjnych, czy tam na chwilę stworzonych, czy jakoś tak, że prawdopodobnie to już jest ta sama osoba. No i niestety cholernie mi przykro, że ta cała sytuacja kończy się w taki sposób. Kończy. Jeszcze się nie kończy, bo jeszcze jest w toku. Niestety w takim toku mogło zakończyć się to o wiele lepiej. No ja niestety po tym tracę wiarę w ludzi bardzo, bardzo. <laughs> Nie wiem nawet, jak to powiedzieć. Nie myślałam, że to w taki sposób się potoczy. Jakbym wiedziała, że w taki sposób się potoczy, to na pewno bym nie poprosiła o pomoc dla pani Doroty. Myślę, że inaczej byśmy to zorganizowali. No a życzę tej osobie tylko, żeby nigdy nie musiała znaleźć się w takiej sytuacji, w jakiej jest pani Dorota. I tak jak często powtarzam, karma wraca. Dobra i zła. Tyle chciałam w sumie powiedzieć i na tym zakończyć temat. I jedno jest pewne, że nigdy więcej na pewno nie poproszę o pomoc ani dla kogoś, ani dla siebie. No chyba że będę miała taką sytuację jak pani Dorota, czego nawet wrogowi żadnemu nie życzę. Także cześć.